Cześć, witam Was. Tutaj do przetestowania mamy kabanosy. Kabanosy, które są w Niemczech. Podobno to jest firma Tarczyński. Tutaj mamy jakoś inaczej ją przedstawioną. Czy faktycznie smakują jak te polskie, jak te w Polsce kabanosy? No czas się przekonać. Wziąć jakieś na test. Chętnie bym wziął klasyczne. Czy mamy tutaj klasyczne? Tak, są klasyczne, klasyki małe. Wezmę małą paczkę, bo też kabanosy są niezdrowe. Czasem fajnie sobie przekąsić, ale wiadomo, tam zaraz będzie gadane, co one w sobie nie mają. Chcę po prostu zobaczyć, czy to są te kabanosy tarczyńskie, czy y, przypominają smakiem te takie y, z Polski. Wiecie jakie opakowanie prawie identyczne, tylko tutaj firma Snackit. No i co, widzimy się na teście, spróbujemy, czy są lepsze, gorsze, a może takie same. No słuchajcie, mam tutaj kabanoski. Kabanoski podobne do tych polskich Tarczyński, ale zapytałem się w internecie, zapytałem się G P Chatu i nikt nie wie, to nie jest powiązane niby z Tarczyńskim, więc nie wiem, jak to jest. Spróbuję, bo bardzo to ciekawe jest, że są bardzo podobne, podobne opakowanie, a czy smak taki sam? Próbuję i zobaczymy. Bardzo krótki test, ale jak dla mnie ważny, bo każdy mówi, że to jest Tarczyński, tylko jakaś podrobiona marka, zmieniona w sumie. Okej, próbuję. Wziąłem sobie ich od razu cztery takie, czy tam dwie takie złączone, żeby poczuć więcej tego smaku. Znam mniej więcej, jak smakują y, kabanosy polskie, ponieważ niedawno byłem w Polsce i też jadłem sporo tych kabanosów. Mimo że są niezdrowe, mają tragiczny skład, no ale czasem są dobre, nie, nie, nie mówcie, że nie. No co wam powiedzieć, smakują identycznie jak te z Polski. Nie pamiętam, czy na pewno jadłem firmy Tarczyński te kabanosy, ale smakują tak, jak próbowałem je w Polsce. Wręcz identycznie smakują. Więc jeśli miałbym porównać te kabanosy do polskich, to jest dosłownie to samo, ten sam smak. Nie, nie różni się to niczym. Kanu-, y, kabanosy Snackit, niby to nie jest to samo co Tarczyński, ale smakuje tak samo. No nic, taki krótki test. Macie teraz pewność, że można dostać podobny smak kabanosów w Niemczech jak w Polsce. Trzymajcie się, cześć. No i oczywiście obserwacja, polubienie mile widziane. Na razie.